Ostatnim odcinku z Nexorcraft, czyli N X C dwa. Jak się odcinek wam podobał, zostawcie znać do, od jednej do dwóch łapek w górę, jak tyle będzie, to, to będzie bardzo fajnie. Ja wam dzisiaj pokażę, co zbudowaliśmy, to już połowy mogliście zobaczyć w przywitaniu, w przywitaniu piosenkę później. Jak się odcinek wam podobał, to łapa, dwie łapeczki. Ja wam mega dziękuję jak, i mega wam dziękuję za to, że oglądaliście to. Bo już mamy koniec, czyli dostało, mamy już dwie serie skończone, pozostanie nam tylko jeszcze zmontować te trzy odcinki i wrzucić je i mamy. I potem poczekać do maja, zrobić live'a i mamy przerwę. Bo jeszcze pojawi się potem odcinek, w którym powiem, czemu robię przerwę i potem jeszcze się pojawi piosenka ostatni rozdział. Się widzimy już po przerwie. Na razie mordeczki, na razie widzowie, pa pa, pa pa, pa, pa. Tu będzie widzowie żółty. Jak to serce będzie miało sens, to się będzie cieszył. Potem wam coś wytłumaczę pod końcem. Dobra, mamy. Teraz e, bardziej będzie to szło w kontury. Czyli będzie tak. Tak jak tu jest to. Dobra, mamy. Okej, mamy. Teraz mamy git. Teraz to dajemy tu czerwony. A po co mi te kwiatki? To będzie na ozdoby. Zobaczcie. O kurce. To serce będzie ładniejsze. O, mamy już. To jest fajne. Teraz kolejne kontury. O! Zielony. Tak, tak. Tak. I, i to na koniec, zobaczycie, po co to jest. Bo to na koniec jest dodatek. Zobaczycie po co. Tak, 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 tak. I na koniec zobaczycie, po co to było. Zobaczycie, po co to było na koniec. Te kwiaty. A na początek zrobimy teraz. Teraz będzie trzy kolorowe. Raz, dwa, trzy. Mm-hmm. Hmm. Hmm. Nie. Musi być czerwony. Dobra. Tak, tak. I tu będzie żółty, czerwony. Okej.
Tak, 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 tak. Czerwony. Żółty. Czerwony. Czerwony. No i teraz to, co tu jest, to zostało tu. To będzie tak. To zrobione. Mm, mm. Tu zielony i tu. Żółty, czerwony. I tu będzie zielony. Ok, mamy. To jest takie oby serce to. Było to serce, ale to jest moja budowla, to nie musi być pasujące. Ale jest takie oby serce. I po co te kwiaty tu były? Te kwiaty były po to, powiem wam, żeby to tak było, ozdoba. I to będzie tak, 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 tak i teraz tak, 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 tak. No i to będzie tak podwójne piętro tego. Sorry, źle. W sumie jak tu jest tak, tu było za dużo. Mhm. O i teraz. I teraz mamy to. To se. Jak mamy tego trochę, to zrobimy potrójne piętro. Dobra, mamy. Mamy git. I teraz git. I teraz to będzie to po... Jeszcze przed końcem, przed przerwą będzie se live. Na pewno. Będzie live z nowego sezonu przed przerwą. To wam też powiem kiedy. Jest git. No.
Jest git. Mamy skończone. To patrzcie, mamy serce zrobione. To możemy jeszcze na koniec jeszcze zrobimy kolejną rzecz. To te kwiaty, co mamy, wykorzystamy sobie tak. Zrobimy sobie tak. Aby nie było tak, to patrzcie. Okej. Dobrze. O. I jeszcze tu damy sobie tak. Tu sobie coś takiego zrobimy. I teraz trapy. Trapy też wykorzystamy całe. Chyba nie, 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 sorry. Czekajcie chwilę. Tak. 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 Nie. Pieprzony. Kurczę, te pieprzony dirt. Tak nie lubię tego dirta. Może kiedyś widzowie powstanie piosenka o Minecraft. Jakbyście chcieli. Nie, nie mówię takiego czegoś, ale jakbyście chcieli, to mogę zrobić. Mi to nic nie robi. No. To jest tu. No. Teraz na, na koniec wykorzystamy te trzy wełny i będzie to tak. Jak to zrobimy? Jak to zrobimy z tymi trzema wełnami? To będzie tak. Czy zrobimy to coś takiego? Póki mamy te wełny, trzeba wykorzystać je. To tyle zbierało się je, trzeba je wykorzystać. Eee, to jednak jak to robimy, to to jest nic to. To nie będzie pasować. O! I tu. Raz, dwa, trzy, i teraz. O! O kurw, co to ja zbudowałem? Patrzcie. A co jak tu połączymy to?
No i teraz mamy git. I odtąd. Dobra. Mamy git. Jest. Dobra. Mamy. Jest. Juhu, mamy to wszystko. Dobra.
Kto pierwszy zginie, przegrywa. Musimy robić Watera ze spód.
Tak. No tak. Zaczynaj.
Ty, pier ty pierwszy, ty pierwszy. Dobra, to było głupie.
Mhm.
Mi się udało, bez szwanku.
Jeszcze?
Let's go. Dawaj, do, do, kto pierwszy zginie.
Mhm. O kurw.
<laughs>
<laughs> Jezu.
Elo. Bez szwanku.
Mhm. Dobra. Jest.
I okej, zrobiłeś.
Mhm.
Okej, ja też zrobiłem.
Teraz mam pomysł lepszy. Zrobię coś takiego, co jeszcze nikt nie zrobił.
Kurde, nie udało się. Ale byś miał taką bombeczkę, żeś dostał.
Zrobione.
Ja nie wiem, co ty, Daniel, kombinujesz.
Mhm.
Tak szczerze.
No, idź. O kurw.
Dobra, no. O!
Dobra.
Dobra.
Mhm.
Let's go, let's go, let's go. A ja mam asa w rękawie.
Dobra.
To nie działa.
O kurw.
Jezu, czekaj, to działa? Ty, miałem pół serca, ja nie wiem. O, ty frajerze. Zaraz taką bombę dostanę.
E!
No, idź, idź.
Idź!
Idź.
Mam lepszy pomysł, bo to będzie trwało wieczność, to zróbmy tak, że teraz jak to, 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 to robimy, to, robimy teraz tak, robimy to teraz, e, robimy, stój, słuchaj mnie, robimy teraz to tak, bo to będzie wieczność trwało, to żeby to wieczność nie trwało, to robimy tak, robimy kto, teraz to robimy to ostatnie, jak, jak ja dostanę Slay Loa, to, to ty wygrywasz.
<laughs> Kurde, udało mu się, dobrze.
Teraz, to jak dostanę jakiegoś loa i mi zabierze H P, to ty wygrywasz tym.
Dobra, dobra.
Zaczy-, ty zaczynasz. Od tego to dostanie loa.
Elo.
A, ja dostałem. Wygrałeś.
Ale lamus, dobra. No, jest.
Dobra. Podobało to mega fajnie. Jak przynajmniej bijecie dwie łapki w górę, to będzie mega fajnie. Bijcie na kanał Kosy, bijcie na jego biznes. Będzie mega miło mu. Jak wam się sezon podobał, to możecie znaleźć zrobić dwie łapki, suba zostawić, subskrypcję i się widzimy po przerwie. I to się dowiecie, że będzie trzeci sezon, a może nawet będzie seria speedrun z Kosą. To seria szybciej Minecrafta. I live'a z tego zrobimy.
Dokładnie.
Jest na koniec, poka jest na koniec wam pokażemy to, co zbudowaliśmy.
Live'a to nie wiem.
Na koniec wam pokażemy. Takie małe oprowadzenie. Zbudowaliśmy wieżę, ja zbudowałem. Zbudowałem na, zbudowaliśmy domek, zbudowaliśmy farmę. Na dole zbudowaliśmy magazyn. Co jeszcze tu zbudowaliśmy?
I w gruncie to tyle. Jeszcze
No jest serce zbudowałem i tak zbudowałem.
jakiś namiot.
No i namiot. Jak wam się to podobało, to dziękuję za oglądankę.
Namiot.
Na razie i bajo! I, i bajo!
Bajo!